Szanowni Państwo, ależ piękna kompromitacja Witolda Zembaczyńskiego u Jacka Prusinowskiego w Radiu Puls. Co chodzi, o co chodzi? No moi drodzy, Witold Zembaczyński zaczął mówić, że ponad połowa Polaków chce, chce ponownego liczenia głosów wyborów prezydenckich. No to Jacek Prusinowski go skontrował, zobaczcie.
Jeżeli pan popatrzy na badania opinii publicznej z ostatniego czasu, to blisko połowa, czterdzieści dziewięć, czasami pięćdziesiąt jeden w zależności od badania, procent naszej populacji jest za tym, żeby ponownie głosy policzyć.
Okej, a jeżeli połowa jest za tym, źle ocenia rząd, to rząd powinien podać się do dymisji?
Nie.
No a dalej było jeszcze śmieszniej, moi drodzy, no bo Witold Zembaczyński przekonuje, że doszło do tego piętrowego sfałszowania wyborów prezydenckich, że to wszyscy te pisowcy tego, Jacek Prusinowski na spokojnie mówi, no ale jak do tego doszło? Przecież w tych komisjach, gdzie to, to nawet są wyliczone te komisje, to tam nawet ludzi z PiSu nie było. Nie wiem, w Kamiennej Górze była przewodnicząca Magdalena Biejat, ludzie od Trzaskowskiego. W takim razie jak, panie pośle, pyta Jacek Prusinowski Witolda Zembaczyńskiego, doszło do tych fałszerstw wyborczych? Jak to opozycja to zrobiła? To Witold Zembaczyński odpowiada, że pytajcie Czarnka i Mateckiego. No bo wiecie, Czarnek i Matecki sfałszowali wyniki wyborów prezydenckich i odpowiadali z ramienia PiSu opozycji za cały ten proceder fałszerstw wyborczych. Ludzie, przecież to jest marnowanie naszego czasu, naszych pieniędzy, naszego potencjału. Tacy ludzie jak Witold Zembaczyński, tacy skompromitowani naprawdę już powinni zamilknąć i nawet nie chodzić do mediów. Ja nie wiem w ogóle, ja się dziwię, że w ogóle ktoś ich zaprasza, chyba że oni są wysyłani przez swoje kluby do mediów, żeby dalej yy, udawać, że niczego nie rozumieją, chyba że on naprawdę niczego nie rozumie. Przecież to jest kolejna kompromitacja Witolda Zembaczyńskiego. Jedna za drugą. Dajcie znać, co myślicie.